To jest budowanie tutaj stacji metra na moim osiedlu. Pod ziemią jest linia metra budowana, a tam koło mnie, zaraz Wam pokażę, będzie stacja wejście i wyjście. To będzie metro podziemne. Tutaj po tej stronie rosły drzewa. Tutaj, jak widać, też były drzewa. Po środku na tym pasie, gdzie te hałdy piasku są tutaj, to było zielono. Taki skwer zielony długi z krzewami. A tam na prosto nas jest polski konsulat. Tutaj wygładzają. Tutaj było rozkopane, teraz wygładzają. A tam, gdzie stoi ta betoniarka, to przedwczoraj, nie, w piątek byliśmy tutaj. Dzisiaj jest wtorek. W piątek kopali głęboki dół. Tam ten dół był już od jakiegoś czasu, ale przez całą długość tam do tamtej strony aż go kopali. Zobaczymy zaraz, co oni teraz robią, czy już cement leją, bo tam mają być właśnie wejście i wyjście i z tej strony też ma coś być. Zobaczymy. Zobaczcie, ile wody, bo ona często pada. W piątek tam było bardzo, bardzo dużo wody. Prawie na metr. Tam w tym rowie. Widzicie? Nie wiem, jak tutaj oni zrobią z tej strony też wejście i wyjście. Nie mam pojęcia, dlatego że to jest tutaj przecież ulica. W tej chwili jest zamknięta, ale tu jest ulica i to jest jednokierunkowa ulica, bo to jest taki ring. No zobaczymy, co oni wymyślą.
I zeje. Widzicie? Nie, cementu nie leją jeszcze nic. Tylko jak widzicie, o tam. Teraz widzicie, przedtem nie widzieliście. Ja patrzyłam pod nogi, bo idę po takim błocie i są jeszcze kałuże. No. Komm danach rechts. Entschuldigung. Mówią, żeby się ładnie śmiał, bo go nagrywam. Będzie woda stoi. Tutaj był przystanek autobusowy, tylko słupek został. A to jest Einkaufszentrum. Tutaj naprzeciwko nas, gdzie pisze Miamedes, tam będą teraz na dwóch piętrach, podejrzewam, że na dwóch tylko, przychodnie lekarskie. Dentysta tam był cały czas, tak jak widać jest ząbek. Tam był dentysta od wielu, wielu lat. Jak ja mieszkam tutaj 20 lat, to ten dentysta już tam był. A tutaj w tym budynku, gdzie pisze apteka, To jest apteka i u góry w tym wieżowcu są przychodnie lekarskie. I teraz te przychodnie mają stąd zlikwidować i mają je przenieść właśnie tam. A teraz przejdziemy sobie, nie pójdziemy w koło, tylko do domu pójdziemy sobie przez Einkaufszentrum. Na drugą stronę i wyjdziemy prosto na mojej ulicy. I jest też przejście pod ziemią. Także do lekarza, jak idę ode mnie, to idę nie idę tędy tutaj górą, tylko idę pod ziemią. Tam na dole pod ziemią jest KiK. I tam jest przejście właśnie na drugą stronę do apteki, do lekarzy. Tam jest też duży supermarket arabski. Jest tam mój fryzjer po tamtej stronie. To znaczy się nie tutaj przed nami, tak jak idziemy, tylko tam z tyłu, tam gdzie apteka, co wam pokazywałam. No a tutaj jest Einkaufszentrum i ja na pierwszym piętrze pracowałam w Rewe. No tak ma wyglądać w przyszłości moje centrum handlowe. Linie autobusu, no autobusy mieliśmy tutaj, no teraz, że ulica zamknięta, to nie mamy autobusu. I tutaj jest plan. Można iść na rozmowę, będzie od 10 do 13 we wtorek. Jeszcze pokażą nam, co tutaj będzie. Können wir zur Besprechung gehen. Sprechzentrum. No i tak będzie to wyglądało. O. Centrum mojej dzielnicy tutaj. Plan budowy, co gdzie będzie, supermarket będzie jakiś, Einzelhandel, gastronomia.
No i moi drodzy, przeszliśmy na drugą stronę. Tutaj jest też arabski taki warzywniak. No i tutaj jest wyjście na moją ulicę. Prosto przed nami jest moja ulica i po lewej stronie jest już mój blok.
No i on jest.
No i doszliśmy do końca. Obejrzałam, jak daleko posuwa się budowa metra, tej stacji metra u mnie, bo metro na dole pod ziemią jak budują, tego nie widać. No i wszystko zobaczyłam. Teraz się odwrócę i Wam pokażę, jak to moje Einkaufszentrum wygląda z tej strony. A jak wyglądać będzie w przyszłości, to widzieliście na planie. A w tej chwili wygląda tak. I tutaj, jak widzicie, jest pięciopiętrowe bloki. Są jeszcze takie, no na pięciu ostatnich piętrach są mieszkania. No. Cześć Wam, kochani, trzymajcie się.